Czy kiedykolwiek czułeś się jak obcy we własnym świecie? Jakby wszystko wokół ciebie było wielkim teatrem, a ty jakoś patrzyłeś na to przedstawienie, nie mogąc w nim wziąć udziału? Może to brzmi jak przesada, ale dla tych, którzy przechodzą duchowe przebudzenie, to codzienna rzeczywistość. Prawda jest taka, że duchowe przebudzenie nie przynosi wolności, jaką wielu sobie wyobraża. Nie uwalnia cię od więzów społeczeństwa, wręcz przeciwnie, sprawia, że zdajesz sobie sprawę, jak bardzo jesteś z nim nie w harmonii. I właśnie tu zaczyna się walka. Jak żyć w świecie, w którym wszystko wydaje się bez sensu, gdy zaczniesz widzieć poza maskami, powierzchownościami i społecznymi gierkami? Wydaje się to sprzeczne, prawda? Duchowość powinna nas wyzwalać, no nie? Dać poczucie połączenia i spokoju, ale dla wielu przebudzenie niesie głęboki konflikt. Świadomość się rozszerza, owszem, ale wraz z nią przychodzi ciężar widzenia rzeczy takimi, jakie naprawdę są, co stawia cię w stanie oderwania od większości ludzi wokół. Zaczynasz dostrzegać, że wartości sukcesu, statusu i osiągnięć, tak wychwalane we współczesnym społeczeństwie, to puste iluzje. I w tym momencie czujesz się uwięziony w egzystencjalnym labiryncie. Jak dalej funkcjonować w społeczeństwie, które już widzisz jako wielki teatr złudzeń, w którym nikt nie wydaje się być obudzony? Dziś zgłębimy, dlaczego ta walka w ogóle się pojawia, dlaczego duchowe przebudzenie czyni współczesne życie prawie niemożliwym dla wielu, dlaczego im bardziej stajesz się świadomy, tym świat wokół ciebie wydaje się bardziej powierzchowny i pusty. To nie twoja wina, to konsekwencja procesu ewolucyjnego, który ma swoją cenę. Zrozumiemy, jak ta wizja świata, którą teraz masz, może być jednocześnie wielkim błogosławieństwem i wielkim brzemieniem. Bo jeśli kiedykolwiek czułeś się tak, wiedz, że nie jesteś sam. A odpowiedź na tę walkę może być bliżej, niż ci się wydaje. Temat 1. Zmiana częstotliwości psychicznej. Współczesne życie może wydawać się ciągłym wielkim hałasem, jakbyśmy wszyscy byli zanurzeni w ogromnym, niekończącym się dźwięku. Ale dla tych, którzy przeszli duchowe przebudzenie, ten hałas jest prawie nie do zniesienia. Wyobraź sobie, że twój umysł zaczyna dostrzegać częstotliwości i niuanse, które wcześniej umykały uwadze. Rozmowy, interakcje, energie w otoczeniu, wszystko staje się jaśniejsze, ostrzejsze. To prawie jak supermoc, ale też ogromne wyzwanie. Stajesz się kimś, kto widzi to, czego inni nie widzą. Czujesz to, czego oni nie czują. A w świecie już i tak przesyconym bodźcami, to może być po prostu wyczerpujące. Czujesz się przeciążony, jakby twój umysł łapał sygnały ze wszystkich stron, bez przerwy. A jedyne, co społeczeństwo oferuje, to więcej hałasu, więcej rozproszeń, więcej powierzchowność i... Jak w ogóle funkcjonować w takim scenariuszu, kiedy operujesz na znacznie bardziej wyrafinowanej częstotliwości niż wszyscy wokół ciebie?
Pamiętasz ten moment, kiedy w środku pozornie prostej rozmowy udaje ci się wychwycić niewypowiedziane emocje, ukryte intencje, a nawet napięcia unoszące się w powietrzu? To jakbyś słyszał ultradźwięki, ale świat wokół ciebie jest hałaśliwy, szorstki i niespójny. To właśnie jest zderzenie częstotliwości. Przed przebudzeniem twój umysł był wyposażony w filtry, które blokowały większość informacji, które teraz postrzegasz z jasnością. Te filtry pozwalały ci płynnie poruszać się po codziennych interakcjach, bez przeciążenia. Jednak po przebudzeniu te filtry zostają usunięte. Teraz nie możesz już ignorować drobnych szczegółów, podtekstów i energii. I to, drodzy przyjaciele, czyni proste codzienne interakcje polem bitwy mentalnej i emocjonalnej. Jak sobie z tym radzisz? Jak znaleźć równowagę, kiedy twoja percepcja świata jest ostrzejsza niż u większości? Może na początku czujesz się jak widz w filmie, którego sam nie wybrałeś. Widzisz się zanurzony w rzeczywistości, która wydaje się znacznie bardziej złożona niż inni to postrzegają. Rozmowy przy stole podczas kolacji, pogawędki w pracy, dyskusje na targu – wszystko wydaje się być na innej tonacji częstotliwości, a ty, z zwiększoną wrażliwością, jesteś bombardowany tymi falami, zarówno dobrymi, jak i złymi. Może doświadczyłeś, jak wielu przechodzących te transformacje, uczucia ciągłego zmęczenia, wyczerpania, które wynika z wysiłku mentalnego, by dostosować się do tego nowego rytmu. I to zmęczenie nie jest tylko fizyczne, jest emocjonalne i psychiczne, bo samo próbowanie dopasowania się do tych interakcji, które kiedyś były naturalne, staje się ciągłym wysiłkiem. A co jeszcze czyni to męczącym? Brak zrozumienia. Ludzie wokół ciebie nie mają pojęcia, co przeżywasz. Podczas gdy ty czujesz się przeciążony tymi nowymi percepcjami, codzienne interakcje toczą się dalej, jakby nic się nie zmieniło. Najgorsze jest to, że w wielu momentach czujesz, iż energia tych interakcji nie tylko płynie na innej częstotliwości, ale też nie ma dla ciebie prawdziwej wartości. Small talk na przykład staje się ciężarem. Banalne tematy, które kiedyś mogłyby umknąć uwadze, teraz stają się zatorami energetycznymi. Więc co robisz? Stajesz się bardziej introspektywny albo starasz się unikać środowisk, które wysysają z ciebie energię. Uczucie niedopasowania jest stałe, a wrażenie bycia nie na miejscu wydaje się nie mieć końca. Ale w tym wszystkim jest też pozytywny aspekt. To przebudzenie i zmiana częstotliwości psychicznej, mimo że trudne, mają swój cel. Nie są znakiem, że coś poszło nie tak, ale raczej znakiem twojego wzrostu. To nie porażka, lecz ekspansja percepcji. Może być skomplikowanie znaleźć równowagę, ale właśnie ta intensywność percepcji łączy cię z głębszymi warstwami rzeczywistości. To, co kiedyś wydawało się powierzchowne, teraz ma warstwy, które można odkryć. Dla tych, którzy są gotowi nauczyć się nawigować po tej nowej częstotliwości, otwiera się niesamowita szansa na eksplorację życia w znacznie bogatszy i głębszy sposób. I jak pewnie już zauważyłeś, ten proces adaptacji nie dzieje się z dnia na dzień. Jest stopniowy i wymaga cierpliwości, przede wszystkim wobec siebie samego. Temat 2. Wizja gry. Kiedy przechodzisz duchowe przebudzenie, jedną z pierwszych rzeczy, które zaczynasz zauważać, jest niewidzialna gra, która rządzi prawie wszystkimi interakcjami międzyludzkimi. Nagle widzisz się obserwującym to, co wcześniej było po prostu częścią codziennego krajobrazu, zachowania ludzi, interakcje społeczne, nawet dynamiki zawodowe. I wszystko zaczyna wyglądać jak wielka inscenizacja. Wcześniej po prostu żyłeś swoim życiem, grając w tę grę, nie zdając sobie sprawy, że w ogóle jest gra. Ale teraz nie możesz już patrzeć na tę sytuację w ten sam sposób. Widzisz maski ludzi, dynamiki władzy ukryte pod pozorem przyjaźni czy współpracy i psychologiczne zagrywki, które wszyscy wykonują. Problem w tym, że kiedy to wszystko dostrzegasz, znajdujesz się w kropce. Jak dalej brać udział w czymś, co wiesz, że jest fałszywe? Wyobraź sobie spotkanie w pracy, gdzie wszyscy udają, że dążą do lepszych wyników, podczas gdy w rzeczywistości po prostu rywalizują o status lub starają się utrzymać swoją pozycję. Albo rozmowę towarzyską, w której wszyscy maskują swoje niepewności za pomocą drobnych żartów i powierzchowności. Dla ciebie, który jest duchowo obudzony, te interakcje stają się grą pozorów, co jest ekstremalnie męczące. Nie możesz już łączyć się z autentycznością, którą kiedyś czułeś w tych interakcjach, bo wszystko wydaje się być wymianą ukrytych interesów. To, co czyni to jeszcze bardziej wymagającym, to fakt, że ludzie wokół ciebie niczego z tego nie widzą. Oni kontynuują swoje życie bez kwestionowania, podczas gdy ty czujesz się coraz bardziej oddalony od świata, który nie możesz już postrzegać jako autentyczny. To zjawisko to właśnie to, co Jung nazwał wizją gry i jest to jedno z największych wyzwań dla tych, którzy przeszli duchowe przebudzenie. Kiedy zaczynasz dostrzegać te nieświadome gry, autentyczność staje się niemożliwa. Nie możesz już być częścią gry bez uczucia, że odgrywasz rolę, a to może być wyczerpujące, bo wymaga ciągłej energii na podtrzymywanie pozorów. W wielu sytuacjach to tworzy głęboki dylemat. Wiesz, że nie możesz grać w tę grę jak wszyscy, ale też wiesz, że jeśli nie zagrasz, zostaniesz wykluczony, zignorowany, a nawet uznany za kogoś dziwnego. To uczucie alienacji, niemożności autentycznego połączenia z innymi jest jedną z największych walk duchowo obudzonym. W miarę jak twoja percepcja gry się rozszerza, zaczynasz czuć się jak obserwator. Stajesz się widzem życia, patrząc, jak ludzie wokół ciebie grają swoje partie, podczas gdy ty zastanawiasz się nad sensem całego tego zamieszania.
Interakcje społeczne, które kiedyś mogły być proste i naturalne, teraz wydają się całkowicie pozbawione autentyczności. Łapiesz się na myśleniu, dlaczego wszyscy to robimy? Dlaczego dalej podsycamy te dynamiki władzy i rywalizacji, kiedy w głębi duszy wiemy, że nie mają one prawdziwej wartości? To jeden z największych dylematów duchowego przebudzenia. Twoja zdolność do widzenia poza powierzchowność tworzy nie tylko oderwanie od innych, ale też od struktur, które podtrzymują społeczeństwo. I tu jest największe wyzwanie. Ludzie wciąż potrzebują tych gier. Nawet jeśli ty je widzisz i postrzegasz jako fałszywe i puste, inni nie są gotowi obudzić się do tej rzeczywistości. Oni nadal są uwięzieni w potrzebie zewnętrznej walidacji, rywalizacji, władzy i choć starasz się być wierny swojej nowej percepcji, to nie znaczy, że możesz się całkowicie odciąć. Świat wokół ciebie wciąż wymaga, byś grał, byś się wpasował, byś przestrzegał zasad gry. To tworzy konflikt między tym, co postrzegasz jako prawdziwe, a tym, czego społeczeństwo od ciebie oczekuje. I wielkie pytanie, które się rodzi, brzmi: jak dostosować się do tego nowego sposobu widzenia świata i jednocześnie znaleźć sposób na współistnienie z tymi, którzy nie dostrzegają gier, ale dalej w nie grają. Temat 3. Odwrócenie wartości. Czy kiedykolwiek złapałeś się na myśli, to nie ma sensu, obserwując świat wokół siebie? Kiedy przechodzisz duchowe przebudzenie, twoje wartości zmieniają się w radykalny sposób. To, co wcześniej wydawało się ostatecznym celem życia, dobra kariera, dom, uznanie społeczne, zaczyna wydawać się puste, bez duszy. To, co społeczeństwo uważa za sukces, zaczyna być przez ciebie postrzegane jako pułapka. Prawda jest taka, że podczas gdy większość goni za większymi pieniędzmi, większym statusem i większą zewnętrzną walidacją, ty zaczynasz dostrzegać, że te rzeczy są w rzeczywistości zasłoną, fasadą, która ukrywa to, co naprawdę ważne. I to tworzy ogromny przepaść między tobą a społeczeństwem, w którym żyjesz. Najgorsze jest to, że w miarę jak się budzisz, wartości świata wydają się jeszcze bardziej odległe i nieistotne. Więc jak znaleźć motywację w świecie, który stracił połączenie z tym, co naprawdę ma znaczenie? To uczucie niedopasowania jest jednym z największych wyzwań dla tych, którzy są duchowo obudzeni. Patrzysz na swoją pracę, na swoje osiągnięcia i zdajesz sobie sprawę, że wszystko, co kiedyś było znakiem sukcesu, teraz wydaje się wielkim kłamstwem. Podwyżka pensji, awans w pracy, publiczne uznanie – to wszystko wydaje się takie małe, takie bezcelowe. Zaczynasz rozumieć, że prawdziwy sukces nie tkwi w rzeczach zewnętrznych, ale w stanie wewnętrznego spokoju, w autentycznej więzi z innymi i z samym sobą. Jednak co zrobić, kiedy społeczeństwo dalej naciska, byś podążał za wzorcami, które teraz postrzegasz jako puste?
Walka wewnętrzna jest realna. Z jednej strony masz presję, by być sukcesywnym według standardów społecznych. Z drugiej potrzebę życia w sposób bardziej autentyczny, zgodny z twoimi wewnętrznymi wartościami. Ten konflikt może być druzgocący. A niepokój rośnie, kiedy zdajesz sobie sprawę, że większość ludzi wokół ciebie wciąż jest uwięziona w tym cyklu więcej znaczy lepiej. Nieustanna pogoń za większymi dobrami materialnymi, większą liczbą obserwujących w mediach społecznościowych, większą walidacją, to wszystko nadal jest celem dla wielu ludzi, ale dla ciebie to zaczyna tracić wszelki sens. Czujesz się, jakbyś był na drodze, którą wszyscy pokonują, ale ty już wiesz, że ona nigdzie nie prowadzi. I w wielu momentach widzisz się zmuszony do gry w tę grę, by przetrwać. Społeczeństwo wymaga, byś zachowywał się jak wszyscy inni, nawet wiedząc, że to nie jest zgodne z twoją prawdziwą esencją. Czujesz się zagubiony między pragnieniem bycia wiernym sobie, a zewnętrzną presją, by się wpasować. To jedna z największych walk duchowo obudzonym, ciągła bitwa o znalezienie celu, który ma sens w świecie, który ceni rzeczy bez prawdziwego znaczenia. Dla tych, którzy przeszli przez to przebudzenie, prawdziwy sukces jest teraz mierzony w zupełnie inny sposób. Nie pochodzi z awansów czy zewnętrznych osiągnięć, ale z bycia w zgodzie z sobą, z znajdowania radości w prostych rzeczach i z życia, które odzwierciedla twoje najgłębsze wartości. Jednak życie zgodnie z tymi nowymi wartościami to ciągła walka, ponieważ podczas gdy ty próbujesz znaleźć sens w swojej wewnętrznej podróży, świat nieustannie przypomina ci o rzeczach, które powinieneś mieć. Wielkim domu, luksusowym samochodzie, prestiżowej pracy. Za każdym razem, gdy stajesz twarzą w twarz z tymi oczekiwaniami, czujesz, jakbyś był wyzwany do porzucenia swojej prawdziwej esencji, by wpasować się w rzeczywistość, która dla ciebie już nie ma sensu. I to nie jest tylko męczące, to głęboko dezorientujące. W głębi duszy to odwrócenie wartości jest tym, co sprawia, że wielu duchowo obudzonym czuje się izolowanych. Jak ktoś, kto nie szuka już dóbr materialnych, sławy czy statusu, może wpasować się w społeczeństwo, które wciąż mierzy sukces tymi właśnie rzeczami? Jak dalej żyć w świecie, który wydaje się kręcić wokół powierzchowności, kiedy ty teraz szukasz czegoś znacznie głębszego? To dylemat. Rozszerzona świadomość przynosi wewnętrzną bogactwo, którego świat nie uznaje, ale jednocześnie społeczeństwo wymaga, byś potwierdzał swoją wartość przez zewnętrzne osiągnięcia, które w głębi duszy wiesz, że nie mają prawdziwego znaczenia. Walka jest ciągła, a rozwiązanie wydaje się odległe, ale w rzeczywistości prawdziwa zmiana przychodzi, kiedy zaczynasz żyć zgodnie ze swoimi własnymi wartościami, niezależnie od tego, co społeczeństwo nazywa sukcesem.
Temat 4. Niemożliwość powrotu. Jednym z największych trudności dla tych, którzy przechodzą duchowe przebudzenie, jest to, co Jung nazwał nieodwracalnością świadomości. Kiedy świadomość się rozszerza, nie ma już powrotu do poprzedniego stanu nieświadomości. Oznacza to, że po przebudzeniu jesteś na stałe wygnany z świata, który wcześniej wydawał się wygodny. Bez względu na to, jak bardzo byś chciał, nie możesz już ignorować tego, co widziałeś, co czułeś czy co postrzegasz. Zaczynasz rozumieć, że bezpieczeństwo świata nieświadomego to tylko iluzja, psychologiczna ochrona, którą ludzie stosują, by nie musieć stawić czoła surowej rzeczywistości życia. Ale raz obudzony do tej prawdy, nie ma już odwrotu i to jest cena rozszerzenia świadomości. Ten proces niemożności powrotu do ignorancji jest jednym z największych dylematów, z jakimi borykają się osoby przechodzące duchowe przebudzenie. Wcześniej mogłeś żyć powierzchownie, nie przejmując się nieświadomymi dynamikami wokół siebie, bo twój umysł był chroniony przez zasłonę nieświadomości. Ale teraz widzisz wszystko. Fałszywe struktury, nieświadome gry, projekcje strachu i niepewności, które ludzie noszą, i to wszystko staje się niemożliwe do zignorowania. Czujesz się jak ktoś, kto nagle znalazł się poza swoim własnym światem, obserwując życie innych z bolesną jasnością, ale bez możliwości ingerencji. To przebudzenie przynosi nieodwracalną alienację, a najtrudniejsze ze wszystkiego jest samotność, która towarzyszy tej transformacji. Kiedy dostrzegasz iluzję społeczeństwa i stajesz się niezdolny do powrotu do stanu nieświadomości, w którym wcześniej żyłeś, czujesz się wyobcowany. Świat, w którym kiedyś się wpasowywałeś, teraz wydaje się odległy i pusty, a ludzie wokół ciebie nie rozumieją, co przechodzisz. Oni kontynuują swoje życie, jakby nic się nie zmieniło, podczas gdy ty jesteś świadomy wszystkich sprzeczności, powierzchowności i braku sensu, które społeczeństwo próbuje ukryć. Już nie możesz angażować się w te same rzeczy, które kiedyś dawały ci pociechę. To, co było zabawne i proste, teraz jest tylko pustą rozrywką. Ale jednocześnie świat wymaga, byś brał udział, byś się wpasował, byś żył według reguł, które już nie mają sensu. Ten dylemat to prawdziwa alienacja świadomości. Znajdujesz się uwięziony między dwoma światami, starym, gdzie wszystko wydawało się jasne i przewidywalne, i nowym, gdzie percepcja głębokiego sensu jest stała, ale samotna. Najbardziej bolesne jest to, że po przebudzeniu stajesz się jak obcy wśród innych. Rozmowy, interakcje, relacje, które kiedyś były naturalne, teraz wydają się zmechanizowane, pozbawione głębi. I podczas gdy próbujesz znaleźć drogę w świecie, który nie dzieli twojej nowej wizji, uczucie bycia nie na miejscu tylko się nasila.
Nie ma już sposobu na zignorowanie tego, co postrzegasz, ale świat wokół ciebie nie jest gotowy, by przyjąć głębię tej percepcji. Prawdziwa walka rodzi się, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nawet jeśli chcesz powrócić do tego uczucia normalności, które miałeś wcześniej, to niemożliwe. Nie możesz już żyć w cieniu ignorancji. Ta niemożliwość powrotu przynosi głęboki ból, ale jest też punktem zwrotnym, ponieważ nie mogąc wrócić do tego, co było, jesteś zmuszony stworzyć nową ścieżkę, nowy sposób życia. Ale jak to zrobić w świecie, który w najmniejszym stopniu nie jest przygotowany na tę nową percepcję życia? Jak zintegrować swoją nową świadomość z społeczeństwem, które wciąż upiera się przy starych grach i fałszywych przekonaniach? To cicha walka tych, którzy duchowo się budzą. Walka między jasnością prawdy a presją rzeczywistości, która jeszcze musi się obudzić. Teraz, gdy zrozumiałeś, dlaczego duchowe przebudzenie może czynić współczesne życie tak wymagającym, wielkie pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Nie ma magicznej formuły ani szybkiego rozwiązania, ale klucz tkwi w przyjęciu tej podróży ze wszystkimi jej trudnościami i przemianami. Proces przebudzenia przynosi nowe spojrzenie na życie, w którym zaczynasz dostrzegać, co naprawdę ma znaczenie, a co jest tylko rozproszeniem. Jeśli czujesz te oderwanie, wiedz, że nie jesteś sam, wiele osób przechodzi przez te same doświadczenia. Prawdziwa wolność przychodzi, kiedy zaczynasz obejmować swoją nową percepcję, nawet jeśli świat wokół ciebie nie pojmuje jej w pełni. Teraz pytanie brzmi, jak poradzisz sobie z tą nową wizją? Pozwolisz, by zewnętrzne oczekiwania cię przytłoczyły, czy zaczniesz budować rzeczywistość, która odzwierciedla twoją prawdziwą esencję? Pierwszy krok to zacząć żyć autentycznie i szukać prawdziwych połączeń z tymi, którzy dzielą tę wizję lub przynajmniej szanują twoją drogę. Ale pamiętaj, to nie jest łatwe zadanie i będziesz potrzebować cierpliwości, zrozumienia i przede wszystkim odwagi, by podążać swoją ścieżką. Jeśli utożsamiłeś się z tym, o czym rozmawialiśmy do tej pory, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by kontynuować tę podróż ku samopoznaniu i ewolucji. Skomentuj poniżej, czy doświadczyłeś takiego rodzaju oderwania od społeczeństwa po duchowym przebudzeniu? Jakie strategie stosujesz, by sobie z tym radzić? Z chęcią poznam Twoją opinię. Nie zapomnij polubić, jeśli ten materiał miał dla Ciebie sens, i udostępnij go tym, którym według Ciebie też jest potrzebny. W końcu wszyscy jesteśmy razem w tej podróży ku przebudzeniu.